Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie, gdzie odbywa się odnowa komórki macierzystej. I pierwsza zapraszamy Agnieszka. Simone przekazuje wizerunek. Jest oczyszczona z chipów programu, więc mam nadzieję, skan przepuści. A G N I E S C Z K.
A G N I E S Z K A. Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Przechodzą do pomarańczowej półkuli, gdzie ta istota powinna być już w tej turkisowej wodzie energetycznej i woda powinna być w obrotach. Zobaczymy, czy skan przepuścił.
Okay, jetzt öffnet sich die Base.
Lewitują do środka.
Wir schweben rein. Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest. Jest już, woda jest w obrotach.
Die erste Farbe, was rauskam, ist grün.
Yy, komórki zmienione genetycznie, jakie, jako pierwsze są wypłukiwane z informacji.
Jetzt kommt gerade noch braun dazu.
Yy, układ pokarmowy jest wypłukiwany.
Jetzt kommt noch rot dazu.
Yy, układ krwionośny jest wypłukiwany. To idzie jedno po drugim i zawsze zaczyna się od najsilniej yy, zmienionych yy, komórek.
Jetzt ist gerade noch gelb dazu gekommen.
I komórki skórne są wypłukiwane z informacji.
Okay, jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
Rozjaśnia się ta postać.
Jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
I, i już y, te, te, te wszystkie wyrzucane y, te informacje z komórek, z organów, to zawsze ta, ta technologia ukazuje je w kolorach i wiadomo, jakie są wypłukiwane organy. Już się wymieszały wszystko na zewnątrz, bo to wyrzucane są na zewnątrz te informacje, a ta istota cały czas jest w tej przezroczystej, turkisowej wodzie. I teraz już nie, już nie widać, jakie następne są organy, <laughs> w kolej, ale idzie w kolejności.
Sind die Umrisse so ein helles Grau.
Się rozjaśnia coraz więcej ta postać. Im więcej wypłukiwanych informacji z komórek, tym bardziej ta istota się rozświetla, aż do przezroczystości.
Okay, jetzt wird die Base positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę. Dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania organów z informacji.
Okay, jetzt sind so ein schmutziges Weiß die Umrisse.
Kremowa się robi ta postać.
Jetzt ist es richtiges, kräftiges Weiß die Umrisse.
Taka biała, silno, silnie biała się robi.
Gut, jetzt öffnet sich oben die Base langsam.
I przejście do szklanej półkuli do góry już się otworzyło. I to jest przejście dla Rafaela z całą ekipą. Znaczy się, że już wypłukiwanie informacji z komórek, z organów dobiega końca.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I robi już się ta istota już przezroczysta. To znaczy, że za chwilę dojdzie do teleportacji i ukaże się tam na stole kryształowym w szklanej półkuli, gdzie najważniejszy proces odnowa komórki macierzystej się odbywa.
Jetzt steigen wir langsam Richtung Öffnung.
I Rafael z całą ekipą lewitują poprzez ten portal otwarty. Tam już oczekują w szklanej półkuli przy kryształowym stole, aż ta istota ukaże się automatycznie tam.
Okay, jetzt sind die Umrisse verschwunden, das Wasser läuft ab.
I doszło do teleportacji. Ukazała się na stole kryształowym, woda jest puszczana,
Okay, jetzt hat sich die Vase geschlossen.
baza się zamknęła.
Der Scan fährt über den Körper.
Skan, z, skan zjechał i ściąga warstwa po warstwie, a zostanie odkryta komórka macierzysta, rozświetli się poprzez tą technologię na czerwono z błękitnym punktem. Za chwilę zobaczymy, w którym miejscu się znajduje komórka macierzysta. To jest całe archiwum informacyjne tej istoty duchowej i fizycznej. I wtedy to musi być to archiwum wyczyszczone ze starych informacji i będą dostarczane pierwotne informacje D N A tej osoby. Będzie wszystko zniwelowane. Ale za chwilę.
Okay, jetzt stoppt der Scan, fährt nach oben weg.
Skan zatrzymał się z warstwami, podjechał do góry. Komórka macierzysta jest odkryta. Zobaczymy, w którym miejscu się znajduje.
Ja, die rote Zelle mit dem blauen Punkt, die ist halt äh, an, wenn der, äh, an der letzten Rippe, also unten drunter.
An diese Knochen.
<laughs> Ja.
Po prawej stronie, tutaj przy mostku, pod ostatnim żebrem przy mostku znajduje się komórka macierzysta.
Der Grey ist runtergefahren zu der Zelle.
I już robot stoi, ramię z igłą wyjechało, wzięło namiary na ten błękitny punkt, na to archiwum i za chwilę zniweluje wszelkie informacje.
Okay, jetzt sticht er gerade ein in die Zelle.
Już jest, stało to się.
Und es sind jetzt ganz viele Grüntöne, wo reinfließen.
Dos- dostarczana jest nowa informacja, jest wypełniane archiwum i te D N A jest w różnych odcieniach zieleni. Jest teraz wypełniane. A potem z tego archiwum będzie się rozprzestrzeniać na ciało fizyczne. Będą przekazywane informacje do komórek w ciele fizycznym. Po kolei. Każdy, w każdym organie pójdzie to w kolejności. Potrwa to, ale taki jest proces. To są czyste, pierwotne informacje tej istoty.
Okay, es fließt halt einfach rein.
Cały czas jest wypełniana komórka macierzysta.
Es fließt weiter.
Cały czas wypełniane jest. Jak tyle informacji jest w komórce macierzystej i dostarczanych, to ta istota musiała mieć wiele wcieleń, bo to z życia na życie informacje właśnie się zniekształcają, potem te, te...
Jetzt bewegt sie sich leicht, die Spritze.
I już to ramię z igłą poruszyło się do góry i odnowa komórki macierzystej jest pomyślnie zakończona.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den Gerät weg.
Rafael odstawia robota do kąta, skan zjechał i zaczyna składać ciało z powrotem.
Das Scan fährt über das Körper. Okay, jetzt sind wir an der Nasenspitze.
Jest, teraz jest nos składany. Jak człowiek leży, to jest najwyższy punkt. Nos u każdego.
Okay, jetzt fährt, stopp, das Scan fährt nach oben weg.
I skan zatrzymał się pusty, podjechał do góry. Automatycznie została nałożona aura i no, nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Ja, sie sitzt jetzt halt da, sie ist aufgestanden, sie streckt sich ganz nach oben, sie geht nach ganz unten.
Zeszła ze stołu i przeciąga swoje ciało, robi skłony, sprawdza, czy funkcjonuje.
Ja, jetzt bedankt sie sich bei allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Jetzt öffnet sich das Portal.
Portal z tą ślizgawką w podłodze jest otwarty.
Ja, jetzt verabschiedet sie sich und sie rutscht wieder zurück.
Żegna się. Spokojna, zadowolona zniknęła w portalu, połączyła się z ciałem fizycznym. Od tego momentu zaczną się dziać różne, różne rzeczy w ciele fizycznym. Odczuwalne, nieodczuwalne będą różne symptomy, ale to należy do tych zmian, bo komórki będą wypełniane nowymi informacjami. Także zostańcie zdrowi, zapraszamy Was też. Namaste. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej.
All I want, all I want, we are you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we are you and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.